Pisze.
Jakaś fanka tam w głośniku się
Tak, siedzi w głośniku, pisze. Najwierniejsza.
Dobra, wszystkie rączki w górę, Włocławek.
Ale wszyscy...
Michaela Aquino.
Anton Lawej. Bardzo mi miło! Co? Bardzo na nie!
Nie ma emocji, nie ma rapu, nie mam dość! Jest rap, odczuwam lęk, żal, złość, samozachwyt. Dlaczego jeszcze nie podzielasz? Mój ziomek obrócił się pro,
Mamy do czego strzelać!
To nie dociera, mam przywidzenia, to nie do przewidzenia.
You Arabella!
Po raz setny zwątpisz w szansy i się poddasz, przegrasz, hype jak hety,
Skoro patrzę, jak się rozgałęzia
i to napędza mnie jak echa i gwizdów co krok, jak cofnę się o rok i stop krok.
Gdzieś na GoPro,
Choć wprost nie ma szyldu jak most, non stop unikamy To ten ziom stąd, gdzie Piotr wciąż trzyma to coś co
eskapizmu. dostajesz po sukcesach.
Dzieli nas przepaść, już dzisiaj klepie po plecach. Na więcej cenę niż mój ojciec Dzięki za wiedzę mógłbym
na dziesięciolecia. klepać tę biedę, ale nie polecam. Harry Angel! Harry, Harry, Harry Angel! Harry Angel! Harry, Harry, Harry Angel! Harry Angel! Harry, Harry Angel! Harry Angel! Włocławek! Harry Angel! Sama lewa! Harry Angel! Prawa! Harry Angel! I wszyscy! Harry Angel!
Rewelacja.
Zróbcie hałas dla Quebonafide! Trochę mało bitu mamy, nie? W głośnikach.
Dobrze, nie jest tak źle.
Dobrze słyszycie? Wszystko?
Lecimy.
Beat jest dobrze?
Tak. Ale się jest pięknie.
O, ocean spokoju nabiera kolorów i życie to chciało go zgubić jak bloków. Wszystkie styki mamy w trybie fit. Goście szama i ciuchy do skoku. Udało nam się bez udawania. Ruki roku nie czytam, tylko gadam tylko ruki roku. Patrz po moich fanach. Otwieram szampana nad beton
I badam kurorty, plaży, kampery.
Rivery jak ty bartery. Tu kiedy jesteś szczery,
Te łajki się szerzą jak hieny.
Się bujamy jak iskra z nowego.
To jest Quebo, już mam to na tacy.
Nie śmieliby się śmiać z tego.
Wiedzą, ile włożyłem w to pracy.
Święta siostra, złoto na palcach
i rzadko wiecznie bez pliku.
A co to oznacza dla tych bez ambicji?
To sprawdzacie sobie w cenniku.
Wybiłem się stąd szybciej niż Dziś pokazują palcami Pijemy to bardzo, jak zjadamy to bardzo, weź plany to gazdo.
jebany falcon. na mój balkon. Moi fani są psycho.
Latamy po świecie z wesołą ekipą.
Rozwijamy skrzydła.
Dobry czas to nie Rolex, sałatka mi zbrzydła,
dlatego kupuję Breitlinga.
Wyalienowani jak Jak jest za szybko, mogę Brudny chodzik nie jest mi potrzebny, pojęcie na
młodzi gniewni. robić przerwę. rok jestem nic. Przesad trochę Paris Saint-Germain.
Życie to chwila, to sprawdza nie piras, ta chwila nie minie akustyk już daje to głośniej, jak tłumy są żadne iluzji.
Mi z pustym portfelem, Więc robię wrażenie.
I to jest proste, masz freestyle w refrenie.
Dopiero teraz się czuję raperem. Przez Saint-Tropez, Paryż, Seychelles. Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Wszyscy przez Włocławek, Paryż, Seychelles.
Spotyka przebite, więc co ty jest skutek?
Zabieraj raperów za dychę.
Zarabiamy sześć dych za minutę.
Jest super, ciche, bujamy publikę.
Grubo tulkowane, zamiast domu na nie
Na normalnym planie polatać.
Czas na zmianę zamiarów działania.
Za rok przywitamy już lata. Krzycząc Give it to me, baby, krzycząc Oh, give it to me, baby, krzycząc
Give it to me, baby. Give it to me, baby. A jak niby marzyć mi się z taką robotą dwa lata Czego nie dotknę, zamienia się w złoto, idioto, no to co?
podróży za frajer. I scusi, kochanie.
Więcej srebrem, coś mi to mówi, obok swoich ludzi na szlaku inclusive, a teraz jacuzzi, to nie służy.
All Spartakus Plekowem.
Przez Amsterdam, Ajax, Jurijekę, a jutro zaczyna się teraz, Nic mnie nie zżera, zabija mi śmiechem, od kiedy wysłałem tę Płyniemy częściej, bo łatwo o pretekst, ręce schowane, bo patrzą na kieszeń słodkiego, miłego życia, to sposób bycia.
więc lecę. zazdrość na dietę. Śmiej sobie wezmę na deser.
Taki leser jak ja z tym dał radę, z wesołym składem Za momenty warte więcej niż
rzucamy na luz. o cały luz. Włocławek, zróbcie kurwa hałas! Przez Saint-Tropez, Paryż, Seychelles, Monaco,
Życie to chwila, to strata mój bilans, ta chwila nie minie
mi z pustym portfelem, a wszyscy kieszaje
przeszłości, jak tłumy są żadne iluzje.
Więc robię wrażenie.
I to jest proste, masz freestyle w refrenie.
Dopiero teraz się czuję raperem. Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Głośniej! Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Monaco, Milan i T. Przez Włocławek, Paryż, Seychelles. Wszyscy przez Włocławek, Paryż, Seychelles.
Monaco, Milan i C.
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 Zróbcie hałas na Quebo!
Zajebiście.
Tak się wskrzesza zajawkę.
Wow. Wow.
Co tam taki zakłopotany D J Naris?
Co jest, Naris? Nie ma się...
Na uszy rzucają, jestem fajnie, ale już nie wiem, czy rapują, tu czy kurwa gotują lasagne, sprawdź mnie coś freestylem szczero. To co zrobiłem, to teraz to trailer, dopiero elo. Jestem Q, nie wierzę w R A P. Mam level, level up i level, level up i level, level flow. I nie wiem, czego chcę. To było prawo, teraz kurwa lecę, jak będę
Walkę to wiesz, że to będzie
Rozkurwiony killer.
Poczuł,
poczuł, Pepe.
To
Dwóch Wali prosto z mostu góra. To jest to, to jest to, przy stronie go wiem co z nim zrobić. O, wiem co z nim zrobić. Bo
To jak Borisota, elektryczne krzesło
co robi, to i bokiem wychodzi. Wszyscy, wszyscy, hej, hej, hej! Włocławek, Włocławek! Hej, hej, hej! Głośniej, głośniej! Hej, hej, hej! Co? Hej, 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 co?
Kolorowe oczy minus Każdego z platformy
Osiem dioptrii to ja. by posypiał jak psaza.
To, że napędza to co robi dus.
Ha, dobra wróć!
Jestem grubo
Nawet nie czuję dotyku.
To głupie bez kitu, bez spółek i typów.
bez spółek epików, Odnowiony patrz ekonomiczną przyjaźń.
Nauczono mnie,
nigdy nie będę na kogoś tyrać.
Czemu pod ziemię?
To misja czy ambicja? Czemu pod ziemię?
Sam to ogarniasz,
nie zwinął mnie biały całun.
Mój padre zrobił dla nas
wszystko na nielegalu.
Ponoć to samo szczęście
dwa razy tu nie zagląda.
Zapoznaj się z regulaminem
gry, ma ciąga, nadciąga. Oczy otwarte jak perspektywa.
Nie parę czortów
od gracze poczy za to giwać. Wszyscy, wszyscy, hej, hej, hej! Włocławek, Włocławek! Hej, hej, hej! Głośniej, głośniej! Hej, hej, hej! Co? Hej, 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 co? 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 Hej, hej! Wszyscy! Hej, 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 co? Hej, hej! Głośniej! Hej, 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 co? Hej, hej, hej! Co? Hej, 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 co? Hej, hej, hej! Co? Hej, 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 hej! Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej! Hej, hej, hej! Wszyscy, wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, jeszcze raz! Wszyscy, wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej! Hej, hej, hej! Wszyscy, wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej! Zróbcie kurwa hałas!
My zróbmy hałas.
Tak. Aha. Włocławek refren jest wasz. I wszyscy wow, wow, wszyscy wow, co? Wow, głośniej, wow, wow, wszyscy wow, wow. Jedziemy z tym.
Powiedz mi, Ile już straciłeś cennych chwil?
co?
Ile już Zmarnowanych dni?
co? Jeszcze głośniej, wszyscy!
Przestań śnić. Wczorajsze błędy dziś nie znaczą nic. Obudź się
I co? I zacznij w końcu
żyć.
Wow, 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 wow. Powiedziałem parę zbyt łatwych słów, parę zbyt trudnych. Wiem, ile można zepsuć w ułamek sekundy. Jestem sumą kilku przeżyć i rozkmin, a wszystko co ma to tylko zbiegi okoliczności. Uh, żyję w półamoku, nie wiem czy drżę przed jutrem, czy to te dłonie na DualShocku. Może powinienem poszukać lokomotywy dróg swych, żeby się ustawili jak chusty. Nadzieja umiera ostatnia, tutaj gdzie mieszka to matnia, bo perspektywa umiera pierwsza. A chcę wyrwać z niej fanty trzy koła, ten biznes ma moją drugą część. Skojarz, od zawsze postęp to logo, co za małym ludy, za duży logo po luksusową marynarę, barbery na miarę zabaherery, zegarek od Eurera, Węgiery, Odryja i Sherry, Sherry Lady, rozumiesz mnie? Wszyscy, świat jest mój, więc niech daje mi to czego chce. Wszyscy, to dobra pora, by wziąć w ręce życie. Co? Tak wygląda krajobraz po eklektyce. Jest słodycze i myślę o niczym, żyjąc gorycz, nawet nie chcę słyszeć, ile mogłem zrobić do tej pory. Już, ile mogłem zrobić do tej pory, już. Ile, ile, ile?
Powiedz mi, ile już straciłeś cennych chwil?
Rewelacja.
Ile już zmarnowanych dni?
Wszyscy! Jeszcze głośniej!
Przestań śnić, wczorajsze błędy dziś nie znaczą nic. Obudź się I zacznij w końcu żyć.
I co? Jeszcze raz głośniej!
Powiedz mi, ile już straciłeś cennych chwil?
Wszyscy!
Ile już zmarnowanych dni?
Jeszcze głośniej!
Przestań śnić, wczorajsze błędy dziś nie znaczą nic. Obudź się i zacznij w końcu żyć.
I co? Włocławek, zróbcie dla niego jakiś hałas! Bardzo dziękuję, doceniam to. Zróbcie dla Krzysia jeszcze jakiś hałas.
Dziękuję.
Widzisz, dobrze mówiłeś, twoja, twoja
Tam są moi ludzie, kurwa, cały czas ich wypatruję.
Ja ich widzę, zobacz. Za co? Za parę nowych trybów, za co? Za paru nowych artystów. Ile razy mojito do dna. Filozofia mi nic nie dała. Co? Socjologia mi nic nie dała. Jedyne co wiem o życiu, to że jak już się jebie, to zawsze wszystko naraz. A ja sobie spokojnie mijam hajdy woła, że to moja chwila prawdy. Kiedy już coś trzymam w garści, wszyscy chcą mi to wyrwać. Nie umiem być tak, jakby tego chcieli żyć, tak jakbym miał walczyć o każdy centymetr ziemi. A może umiem przyzwyczaić się. Czas to arbiter, który nie gra fair, inwestor, który się bawi przyszłością i ostatecznie zabierze mi całość za wioską. Co? Całość za wioską. Bo, bo...